Cześć, witam Was Katarzyna Pura z Tabletowo.pl. Tym razem poświęcimy chwilę tabletowi Arnova 9 G2, który może nie należy do najświeższych tabletów, które trafiły na polski rynek, ale myślę, że warto mu się trochę przyjrzeć. Pudełko jest dość standardowych rozmiarów, jak na tablet z przekątną ekranu 9,7 cala. Co w środku? Przede wszystkim ładowarka sieciowa. Do niej producent dołożył kilka przejściówek. Oprócz tego w pudełku znajdziemy także kabel USB służący do transmisji plików z tabletu na komputer i odwrotnie. Instrukcja obsługi, która jest napisana w kilku językach, ale oczywiście nie w polskim. I co ciekawe, uwagi prawne oraz przepisy bezpieczeństwa, te już są po polsku, jak widzicie, ostatni punkt. Ale wracając na chwilę do instrukcji obsługi, bardzo skrócona po polsku jest w takiej kartkowej formie, ale zawsze taka lepsza niż żadna. No i jeszcze mamy małą instrukcję a propos adapterów do ładowarki sieciowej. To by było na tyle. Teraz pytanie, gdzie się podział tablet. Spokojnie trzymam go w bezpiecznym miejscu. Odłożę pudełko i już przechodzimy do przeglądu samego tabletu. Tak oto prezentuje się Arnova 9 G2. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka od razu rzucam się, cześć, rzucam się w oczy, bo jego ekran nadaje się bardzo dobrze jako lusterko dla kobiet. Bardzo dobrze i przy okazji zbiera świetnie odciski palców, więc jeżeli któraś chce używać go jako lusterka, to powinna mieć przy sobie jakąś ściereczkę do ekranu. Tablet wyposażony jest w ekran o przekątnej 9,7 cala o rozdzielczości 1024 na 768 pikseli, czyli dokładnie taki sam, jak znajdziemy w iPadzie pierwszej i drugiej generacji. Urządzenie zostało wyposażone w kamerkę do połączeń wideo, ale tu od razu Wam muszę powiedzieć, że jestem zawiedziona, bo na przykład przy rozmowach Skype ta kamerka po prostu nie działa, ale to Wam za chwilę pokażę. Krótki przegląd, co znajdziemy na bokach urządzenia. Od prawej strony jest to pełnowymiarowy port USB. Tutaj wygląda, jakby producent zostawił sobie miejsce na wyjście mikro, ewentualnie mini HDMI, <laughs> ale w końcu postanowił go tu nie umieszczać. Gniazdo służące do ładowania tabletu, port mikro USB, reset, którego nie dane mi było użyć na szczęście, slot kart micro SD, Jack 3,5 mm oraz mikrofon. Drugi bok z kolei, ten dłuższy, został wyposażony w trzy przyciski, a właściwie cztery. Jeden z nich wygląda, jakby były to regulacja głośności, ale o tym za chwilę. Po prawej stronie, czyli pierwszy z brzegu, jest to przycisk włączania tabletu, służący także do usypiania. Drugi, czyli ten, który ewentualnie mógłby służyć do regulowania głośności, ale tej funkcji nie spełnia. Po prawej stronie jest to Home, po lewej Escape. No i trzeci, a właściwie czwarty przycisk to menu. Przez całą długość każdego z boków tabletu mamy taką ładną obramówkę srebrną, która nadaje ładnego wyglądu tabletowi, takiego troszeczkę bardziej eleganckiego. Z tyłu natomiast znajdziemy oprócz logo producenta i kilku napisów na dole dwa głośniki stereo, które grają całkiem nieźle po lewej i po prawej stronie po jednym. No przy okazji trochę możecie teraz zauważyć, jak tablet prezentuje się po dosłownie chwili używania, bo przecież przed nagrywaniem tego wideo przecierałam ekran i był całkowicie bez żadnego odcisku palca mojego. Włączmy go. No cóż, tak jak wspomniałam, ekran 9,7 cala. Myślę, że najistotniejszą w tym przypadku jest to, że ekran jest to IPS, czyli oferuje szerokie kąty widzenia. Z jakiegokolwiek kąta byśmy na niego nie spojrzeli, obraz prezentuje się świetnie. A to z kolei oznacza, że jeżeli siedzimy w większym gronie osób, to nasi znajomi po prawej lub po lewej stronie będą doskonale widzieli wszystko to, co pokazujemy aktualnie na tablecie. Największą wadą chyba tego urządzenia jest to, że nie oferuje dostępu do Google Play, czyli wcześniej Android Marketu. Jest za to AppSlip, czyli taki sklepik z aplikacjami, których niestety nie jest zbyt wiele. Ale ważne, że chociaż z takiej możliwości możemy skorzystać. W tym to sklepie można ściągnąć aplikację Skype, o której wspomniałam chwilę temu. Moje konto oczywiście Katarzyna Pura. Zadzwonię <laughs> na konto, znaczy nie, no inaczej. Tutaj jest konto, się nazywa chyba Twój tablet, ale to mniejsza z tym. Zadzwonię do siebie. Rozmowa wideo. Skype jest włączony oczywiście na moim komputerze. Odbierz z wideo. I teraz co się stanie?
No właśnie nie stało się nic. W komputerze, no teraz mnie słychać podwójnie. W komputerze widzę swoje odbicie, które powinnam widzieć, siedząc przed komputerem, bo on jest zaraz obok mnie i kamery. No ale niestety na ekranie, dobra, na chwilę to wyłączę. Na ekranie tabletu niestety nie widziałam ani swojego <laughs> rozmówcy, czyli no, de facto siebie, ani osoby, która dzwoniła do tego rozmówcy, czyli też siebie, czyli tego, co powinno przekazywać obraz kamerka wbudowana w tablet. No niestety nie działa, więc jeżeli chcielibyście przeprowadzić rozmowę wideo za pośrednictwem tego tabletu, no to niestety takiej możliwości nie ma. Nie wiem dlaczego nie działa w AppSlip, ściągając Skype'a spotkałem się z wieloma opiniami, że w tabletach Arnova nie działa po prostu rozmowa wideo. Tutaj jest wiele komentarzy na ten temat. Jak ktoś jest zainteresowany, to musiałby sobie tutaj wejść i poczytać. Sam tablet pracuje w oparciu o Androida 2.3 niestety. Informacje o telefonie, nie o tablecie. 2.3.1, czyli Gingerbread, wersja smartfonowa, która no jest dość niekomfortowa w użyciu, jeśli chodzi o tablety internetowe. No i zamiast tych trzech przycisków funkcyjnych w lewym dolnym rogu ekranu znajdujemy przyciski ułatwiające korzystanie u góry. I tak jest to Home, jest to wysuwana belka z góry, pokazująca powiadomienia. Od prawej menu, wstecz, zwiększ głośność, zmniejsz głośność, zegarek, naładowanie baterii, no i zasięg sieci Wi-Fi. Co Wam mogę jeszcze pokazać ciekawego? Przeglądarka internetowa to standardowa aplikacja androidowa, załadowane oczywiście tabletowo.pl. Dajmy mu się chwilę wczytać, bo jeszcze nie do końca strona się ładuje. Dobra. Jak widzicie, wszystko chodzi bardzo płynnie. Jestem właściwie bardzo pod wrażeniem tego, z jaką płynnością mamy do czynienia. Nic tu się nie zacina, wszystko jest naprawdę bez żadnych zarzutów. Przy okazji mogę Wam pokazać, jak działa multitouch. Tutaj troszeczkę musimy poczekać, aż tablet zareaguje, ekran zareaguje na nasze palce, ale nie ma żadnych większych lagów i to powinno cieszyć. Jak działa czterokierunkowy akcelerometr? Pewnie też byście chcieli wiedzieć.
Praktycznie zaraz po przewróceniu tabletu zmienia się położenie ekranu. Bez większych problemów po prostu. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego tabletu, na pewno będę go jeszcze miała przez jakiś czas, więc będę mogła odpowiedzieć na nie w komentarzach. Więc zapraszam i zachęcam do komentowania. Jeżeli coś, oczywiście jestem do Waszej dyspozycji. To mówiłam ja, <laughs> czyli Katarzyna Pura, tabletowo.pl. Zapraszam i pozdrawiam.